Widzowie, ostatnio tak byłem sobie na mieście i znalazłem właśnie automaty z takimi kulkami i były tam właśnie miecze. Jak teraz widzicie, mam tutaj miecz. Co najgorsze, tutaj widzicie różowy. Może wam to zbliżę w montażu, jak mi się uda. Różowy, mój ulubiony to czerwony, to już macie pierwszą wiedzę o mnie. I jakby ja sobie ten... I postanowiłem, jak już mam kanał na YouTubie, Janeczek, subskrybuj! Subskrybuj, no to oczywiście musiałem to zrobić. Kurde, przepraszam. Musiałem to zrobić. Jakby zrobić to i nagrać. Wiem, że wyglądam jak dzieciok, ale takim owo dzieciakiem, kurde, no, nie jestem. Mam 11 lat, w kwietniu będę miał 12. Zabluruję wam to. Kurde, popatrzcie. Uhuhu. Ole, co tu się tu odprawia? Z tego co wiem, trzeba nacisnąć właśnie w tym miejscu, bo tutaj coś jest takiego wypukłego. Możecie sobie to popatrzcie, zobaczyć. Jest tutaj coś takiego wypukłego i jakby coś tutaj czuję. Jakby myślę, że to trzeba właśnie przycisnąć i ten miecz się otworzy, więc już za 3, 2, 1. Mam nadzieję, że łapka zostawiona, a ja to naciskam. Ciężko. Ciężko. O! Pompuje się. Słychać to? Słychać to? Chyba słychać. Chyba słychać, jak się pompuje. Popatrzcie, jak to wygląda. Science fiction. O, tutaj jeszcze miękkie jest. Ciekawe, kiedy dojdzie tutaj, czyli do samego końca. Jakby na razie. Nie chcę tutaj właśnie tak naciskać, żeby właśnie to ten... Zobaczcie. Widzicie, co słychać w ogóle z tego. Co to jest? Jak to jest zrobione? W ogóle spróbuję właśnie tak ten. Tutaj się troszkę zgięło.
Oj. W ogóle na moim kanale będą też gameplaye z na przykład Stumble Guys, Minecraft, Roblox, Brawl Stars, jakieś tam właśnie gry online. O, popatrzcie. Uhuhu. To już nawet tu jest. Tylko nie tu. A nawet ciągle brzęczy jeszcze. Czekaj, dam tutaj rękę. Zaraz powinno tu się, mam nadzieję, napompować. Czekajcie. Czekajcie. To nie ja. Już ten, zobacz tutaj. Nadal są odgłosy, widzowie, popatrzcie. No nawet. Po tej drugiej stronie, no to troszeczkę gorzej to wygląda tutaj. No, nie powiecie, że nie, że fajnie, bo gorcho. Gorcho. No, zepsuło mi się. O, dobra. Czekajcie. Uhuhu. Jakby tutaj się nadal coś tworzy. Popatrzcie. Słyszycie to? Jak tak, to fajnie. O kurde, 4 minuty. Już trwa ten film. Hu, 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 hu. Nie zwracajcie na bałagan tam. Mam 11 lat. Z dzieciństwa tyle zabawek. Tato piżamka. Hihi. Hihi, masz małego. Spoko, spoko to wygląda. Są jeszcze odgłosy, słyszycie? No, dosyć dobrze to wygląda. Wyślę wam shortsa, jeżeli już się zrobi całkowite. Na razie. Pa!